Witajcie, Pomorskie Wykopki z tej strony. No niestety wykrywacz odmówił mi posłuszeństwa. Prawdopodobnie uszkodzony jest tutaj kabel, bo jak tutaj nim ruszam, to raz działa, raz nie działa. Dzwoniłem do Green Camo, tam gdzie był kupowany. Kazali podesłać razem z elektroniką. Zobaczymy, jak to szybko zajmie im naprawa, diagnoza. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Odeślą mi naprawiony sprzęt bądź, bądź nową cewkę. Także chciałbym szybko wrócić jak najszybciej do poszukiwań, do wody, gdzieś do piasku, na plac zabaw. No, jak dostanę, powiem wam, jak to długo trwało. Do usłyszenia, hej. No witajcie. Ceweczka jest już u mnie. Mamy poniedziałek. Słuchajcie, wysłałem ją w zeszłym tygodniu, też w poniedziałek. Do firmy Green Camo dotarła ona w czwartek. W piątek już miałem informację, że uszkodzona jest cewka i wysyłają do mnie nową. Jest poniedziałek, jedenasta godzina i mam ją już w domu. Zaraz rozpakuję i wam pokażę, jak to wygląda. No i słuchajcie, wygląda to tak, że jest nowa cewka. Aha, czekajcie, jeszcze tutaj sobie tylko przetnę, zaraz wam pokażę. No i jest nowa ceweczka z osłoną. No widzę starą osłonę też mi tutaj dorzucili. Także zaraz podłączę i zobaczymy, czy działa jeszcze. Tutaj jeszcze dostałem taki papier. Wymiana sondy, data. Dokumenty jeszcze w środku były moje stare. Dobra, podpinamy i sprawdzimy. No słuchajcie, mam pomocnika. Wszystko działa jak należy. Także cała operacja trwała tydzień. Gdyby nie Poczta Polska, na pewno byłoby szybciej. Myślę, że cztery dni to jest maks. No ja czekałem tydzień, ale to przez koronawirusa prawdopodobnie. Jestem zadowolony. Mogę już działać. W środę prawdopodobnie będzie test z wody. Także do środy. Do zobaczenia. Hej!